Cześć! Pamiętacie jeszcze taki tytuł jak In Death? Deweloper Superbright przypomniał mi o tej perełce, a dzięki ich uprzejmości ci z was, którzy nie mieli jeszcze przyjemności jej poznać, będą mieli taką okazję. Szczegóły na końcu tego wspominkowego materiału. Dzisiaj rzucę okiem na In Death w wersji na urządzenia Quest o podtytule Unchained. Gra jest również dostępna na platformę Pico. Na P C V R i pierwsze P S V R można ograć pierwotny tytuł, który został niestety porzucony przez ówczesnego dewelopera. Szczegółową recenzję tej gry przygotował niegdyś Damian w formie tekstowej na naszym portalu, więc gorąco zachęcam was do zapoznania się z tym artykułem. Link w opisie. Ja natomiast jedynie przypomnę pokrótce, czym ta produkcja jest, a mianowicie jest to znakomicie zrealizowany rogalik, gdzie szycie z łuku bądź kuszy gra pierwsze skrzypce. W grze dostępne są dwa tryby zabawy. Podstawowy to po prostu roguelike, a raczej roguelite, gdzie przemierzamy losowo generowane lokacje, w których dziurawimy strzałami umęczone dusze czy inne demony. Nasza śmierć jest definitywna i zmusza nas do rozpoczęcia całego poziomu od początku, ponieważ kolejne etapy można odblokować na stałe. Po drodze możemy zakupić amunicję specjalną lub odnowić swoje zdrowie za zebraną walutę. Na swej drodze spotkamy wachlarz przeciwników oraz zmierzymy się z bossami. Proste w teorii, ale w praktyce, jak Damian wspomniał w recenzji, diabelnie trudne. Drugim i moim ulubionym trybem jest tak zwany Last Stand, czyli dodatek Siege of Heaven. Tutaj, ze z góry ustalonej pozycji, mamy za zadanie powstrzymać hordy przeciwników przed dotarciem do bramy. Każdy etap jest podzielony na piętnaście fal, między którymi możemy się zaopatrzyć w amunicję specjalną czy odzyskać stracone punkty wytrzymałości bramy. Tryb polega głównie na zabawie w strzelca wyborowego. Niczym Legolas musimy wykazać się precyzją i skutecznością, ponieważ nawet nasz styl eliminacji jest oceniany, za czym idą wymierne korzyści w postaci złota. Strzały na daleką odległość, headshoty, multikille, trafienia przez otwory, nabijanie kombosów trafiając bez pomyłki, za to wszystko uzyskujemy dodatkowe monety na zakupy. Po kilku sesjach wysiada mi lewa ręka od trzymania wirtualnego łuku, a mimo wszystko nadal chce się jeszcze raz.
A, jaki ból! Jakby mi kto piwo bezalkoholowe do gęby lał. A!
Ja chcę jeszcze raz!
Do tego dochodzą przepiękne lokacje, w których przyjdzie nam bronić bramy, jednakże tracą one sporo uroku przez słabe bebechy Questa. Po latach myślę, że mogę śmiało powiedzieć, że jest to produkt ze ścisłej czołówki V R. Świetnie zrealizowane strzelanie z łuku, wciągająca rozgrywka i wspaniałe przejęcie marki przez polskie studio oraz realizacja portu. A teraz obiecane rozdawnictwo. Aby zdobyć jeden z trzech kluczy do gry, należy jedynie posiadać gogle Quest lub Quest dwa i w odpowiednim temacie wrzucić zrzut ekranu pokazujący swoje urządzenie. Możecie to zrobić z aplikacji na telefonie lub komputerze. Dziękujemy serdecznie studiu Superbright za dostarczenie kodów. Ja tymczasem kończę, trzymajcie się, cześć!